Cześć moje kochane, piękne joginki twarzy. Na Wasze liczne prośby chciałabym dzisiaj opowiedzieć o rollerach, o wałkach, aplikatorach i matach. O matach wieloigłowych, które są genialne. To jest praktycznie, zacznę od wałka, jest to numer jeden, jeżeli chodzi o regenerację skóry. Wałki, które mam w ofercie, na pewno wiecie, bez tego nie wyobrażam sobie tak naprawdę dnia, właściwie wieczoru, bo roller zazwyczaj stosuję wieczorem, jeżyki rano, ale nie o tym. Przechodzę do konkretów od razu. Mamy roller, zacznę od rollera do twarzy, szyi i dekoltu. On jest mały, poręczny. Mamy tutaj gumę medyczną, mamy część obrotową pokrytą igłami. Igły, pamiętajcie, one nie przebijają skóry, to nie jest dermaloller. Igły, jest ich 272, odstęp między igłami jest 3,5 mm i przepięknie pracuje na skórze. On nie jest taki bardzo dogłębny jak jeżyki, ale jest niepowtarzalny, jest numerem jeden, jeżeli chodzi o regenerację skóry. Pokryte igły są pokryte miedzią, cynkiem, żelazem, srebrem i niklem. Podczas masażu w skórze, na igiełkach oraz między igiełkami powstaje prąd galwaniczny, który ma niesamowity wpływ na regenerację, odżywienie skóry, pobudzenie fibroblastów do produkcji, do syntezy kolagenu, elastyny. Przepięknie działa, pracuje na bliznach potrądzikowych, nawet na bliznach pooperacyjnych. Także masujemy codziennie. Dzisiaj nie o masażu, o technice masażu, bo zakupując taki roller dostajecie również ode mnie instrukcję opisanymi ruchami. Ruchy są właściwie prowadzimy wałek wzdłuż przebiegu włókien kolagenowych, wzdłuż linii napięć. Wszystko macie tutaj na instrukcji. Ruchy poziome, nie, to ta strona, ruchy pionowe. Kolejny fajny gadżecik, który ma identyczne działanie jak roller. Jest mniejszy, są to takie aplikatory. Identyczny rozstaw, rozstaw igieł, ta sama guma medyczna, ten sam skład. Są dwa takie małe aplikatorki, którymi sobie oklepujemy według schematu, który również tutaj macie. Według schematu oklepujemy sobie twarz. Identyczne działanie, po prostu jest dużo mniejszy, no i też oczywiście tańszy. Jedna z pań, pamiętam, opowiedziała mi historię, że używa tych aplikatorków, kiedy jedzie samochodem, bo to dla mnie, jak oklepujesz twarz jadąc samochodem? Nie. Zakładam, kiedy wsiadam do samochodu, zakładam sobie te aplikatorki, prowadzę sobie samochód. Kiedy jestem na światłach, Oklepuję, nie traci czasu. Nie, po prostu nie traci czasu, oklepuję sobie buźkę. Ale pamiętajcie, buźki są oczyszczone. Nie nakładamy przed wałkami żadnego olejku. Może być serum, ale to takie serum bardzo wchłaniające się. I dopiero wtedy pracujemy na skórze. A kiedy skóra już jest mega pobudzona, bardzo fajnie absorbuje wszystkie kremy, właściwie z potrójną mocą kremy, odżywki, olejki itd., itd. I kolejna fajna rzecz, jeżeli chodzi o te małe aplikatorki, do aplikatorków dołączona jest taka guma, na które nawlekamy, możemy powiedzieć tak, nawlekamy aplikatorki i możemy sobie taką gumę na przykład, kiedy mamy ból głowy, migrenę, zakładamy na głowę i sobie tak chodzimy po domu. No jeżeli chcecie iść na spacer albo do sklepu, co Wam szkodzi? Ja często stosuję zakładam taką gumę na kolano, ponieważ miałam rok temu albo 2 lata temu już operację i wciąż czuję, że coś tam jest nie tak i te igiełki działają jak akupresura, nie przebijają skóry, pamiętajcie, mają działanie jak takie mocna akupresura i regenerują mi moje kolanko. I kolejna pozycja, wałek. Wałek duży, on ma dużo większy rozstaw igieł, 5 mm, jest ich oczywiście dużo, dużo więcej niż na wałku do twarzy i szyi. Może nie masujemy nim twarzy, możemy ewentualnie pomasować szyję, ale będzie to niewygodne. Jest to wałek tak naprawdę do całego ciała. Możemy dekolt, możemy inne bolące na szczęście, albo które chcemy ujędrnić. No i powiem Wam, moje piękne panie, że doskonale działa na celulit. I nie wiem dlaczego zauważyłam, a może wiem dlaczego, zauważyłam wzmożony ruch w sklepie na tym produkcie na wiosnę. Także piękny, bardzo wygodny roller do całego ciała. Do rollera dołączam też instrukcję, w jaki sposób się masować, ale jest on bardzo tak naprawdę jest bardzo intuicyjny, po prostu lecimy. I ostatnie dziecko w rodzinie aplikatorów wieloigłowych jest to mata. Mata duża, pokryta kolcami, tak kolcami. I na tej macie się kładziemy. Ale nie bójcie się, jeszcze raz, te igły nie przebijają skóry. Tak samo pokryte są tymi wszystkimi metalami, Ja osobiście na tej macie medytuję, tak? Kładę się na tę matę nago, nie będę tego pokazywać. Kładę się na macie i medytuję, robiąc głębokie wdechy i wydechy. Nie musicie medytować, ale mata przepięknie działa, likwidując wszelkie napięcia i to naprawdę bardzo szybko. Jeżeli mamy spięcia barków, jeżeli mamy rwę kulszową, czy jakiekolwiek inne bóle, kładziemy te miejsca, znaczy kładziemy się w tych miejscach na matę, albo możemy, jeżeli boli nas żołądek, możemy przyłożyć matę, przycisnąć właśnie do brzucha. Tych aplikacji jest bardzo, bardzo dużo, wszystko jest w instrukcji, właściwie to już nie jest instrukcja, to jest książeczka wręcz, w jaki sposób taką matę stosować. Jeżeli kładziemy się plecami, musi być to bardzo precyzyjne ułożenie i również w tej książeczce jest wszystko opisane. Rozstaw igieł jest już oczywiście dużo większy, jest to 7 mm. Mata jest fenomenalna. Czasami kładę, czasami nawet bardzo często kładę ją u siebie pod biurkiem i kładę na macie stopy. Fenomenalna. Oczywiście są przeciwwskazania, nie będę teraz o nich mówić, wysyłam Was do strony, gdzie możecie poczytać wszystko na temat, przeczytać, dowiedzieć się wszystkiego na temat aplikatorów wieloigłowych i o ewentualnych przeciwwskazaniach. Ok, 4 bardzo fajne produkty, wybrałam je po wielu, wielu tygodniach testów. Wybrałam właśnie te cztery aplikatory, czyli wałki, wałek mały, duży, aplikatorki na paluszki i mata, ponieważ naprawdę fajnie działają. Działają nie tylko na wygląd zewnętrzny, ale na organy wewnątrz, czyli na nasze zdrowie. Ok, to wszystko na dzisiaj. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, piszcie, dzwońcie, tak, macie również do mnie numer telefonu, odpowiem na wszystkie pytania, a jeżeli nie będę wiedzieć od razu, to się dla Was dowiem. Miłego dnia, pa!